Chińskie sekrety zdrowia. To, co Chińczycy wiedzieli od tysięcy lat, dziś może pomóc właśnie Tobie. Spotkania z medycyną chińską to wiedza, praktyka i transformacja. To ogrom wiedzy, dzięki której dowiesz się, w jaki sposób dbać o swój organizm, tak aby czuć się zawsze świetnie i aby nie chorować. Wiedzę wykorzystasz zarówno dla siebie, jak i dla swojej rodziny. Dzięki zrozumieniu potrzeb swojego organizmu przestaniesz bać się wirusów, bakterii i chorób. Nazywam się Marta Banasiak. Zostałam ciężko okaleczona przez lekarzy i na przestrzeni ostatnich 10 lat wyleczyłam się z wielu rzekomo nieuleczalnych chorób. Dziś w tym spotkaniu, w spotkaniach z medycyną chińską, przekażę Ci swoją wiedzę w zakresie rzeczywistych potrzeb ludzkiego organizmu, tak abyś mógł, mogła żyć zdrowo i nie musiała wyrzekać się przyjemności życia. Uważam, że 90% chorób, na które cierpią ludzie, można wyleczyć, ale aby to zrobić, potrzebna jest wiedza. I tą wiedzę przekażę Ci w spotkaniach z medycyną chińską, gdzie otrzymasz wiedzę, praktykę i transformację. Link do tego wydarzenia znajdziesz w opisie lub w komentarzu. Zapraszam bardzo serdecznie. Ilość miejsc jest ograniczona, dlatego nie zwlekaj z decyzją.